Ok, nasz łańcuch zaczynamy od zrobienia łańcuszka składającego się ze 130 oczek. No generalnie może być to 110, ale może być też równie 150, więc w zależności od tego, jak bardzo też to naciągniecie, więc chyba to jest kwestia takiego wypróbowania i dostosowania tej ilości oczek do waszej włóczki. Ja już swoją tam wymierzyłam i tutaj jak robiłam, to do tego łańcucha potrzebowałam jakichś 130 oczek łańcuszka. Taki łańcuch już sobie zrobiłam. Mam 130 oczek i następne co robię, żeby uzyskać taki troszeczkę falowany kształt, taki chmurkowy kształt, to wykonuję w drugim oczku od szydełka, czyli tutaj mam, wykonuję w drugim oczku od szydełka jeden zwykły półsłupek, w kolejnym oczku półsłupek nawijany, w kolejnym słupek jeden raz nawijany przez dwa, w kolejnym półsłupek nawijany, w kolejnym zwykły półsłupek i w następnym oczko ścisłe. Więc mamy coś takiego. I teraz znowu zwykły półsłupek, w następnym półsłupek nawijany, w kolejnym robimy słupek jeden raz nawijany, w kolejnym półsłupek nawijany, w kolejnym zwykły półsłupek i oczko ścisłe. I tak do samego końca. Pokażę to jeszcze raz. Postaram się tutaj wyostrzyć, żeby było w miarę dobrze. Mamy nasz łańcuszek. Wbijamy się i robimy zwykły półsłupek. Kolejne oczko, wbijamy się. Oj, najpierw robimy półsłupek nawijany, czyli nawijamy, wbijamy się, przeciągamy i przeciągamy przez 3. W kolejnym oczku robimy słupek zwykły, jeden raz nawijany.
Wbijamy się, przeciągamy przez dwa, przeciągamy przez dwa. Znowu nawijany robimy półsłupek i zwykły półsłupek i znowu w następnym oczko ścisłe. Więc generalnie wychodzi nam taki wzór, a na prawej stronie jest on nawet taki całkiem tutaj wypukły. Ok, robimy dalej. Zwykły półsłupek, półsłupek, nawijany, słupek raz nawijany, znowu półsłupek nawijany, zwykły półsłupek i oczko ścisłe. Dobra, i tak generalnie do końca naszego łańcuszka. Jeszcze raz powtórzę, po oczku ścisłym robimy w kolejnym oczku zwykły półsłupek, w następnym oczku półsłupek jeden nawijany, w kolejnym słupek jeden raz nawijany, potem znowu półsłupek nawijany, półsłupek zwykły i oczko ścisłe. I spotykamy się na końcu tego łańcucha. Kiedy skończymy nasz łańcuch, nie ucinamy tutaj naszej włóczki, nie skracamy jej, tylko zostawiamy sobie na tak długą nić jak nasz łańcuch, bądź nawet troszeczkę dłuższą, bo tą nicią będziemy przyszywać, przytwierdzać ten łańcuch do choinki. Żeby to zrobić, to najlepiej sobie tak ten łańcuch ułożyć i przytwierdzić do choinki szpilkami. Ok, staram się tak to w miarę naokoło zrobić. Nie naciągam za mocno, bo to też później nieładnie wygląda. To jest moja długa nitka. Okay.
Tu już jest prawie końcóweczka. No i dobra. Mogłabym go jeszcze tam jakoś poprawić w sumie, bo widzicie, trochę mi za długi wyszedł nawet ten łańcuch. Spróbuję go szybko jeszcze troszkę podnieść do góry. Najwyżej będę miała mniejsze odstępy. Generalnie lepiej jak jest więcej łańcucha niż jeżeli miałoby być go za mało, bo jakoś sobie tutaj go zaplątam i wciągnę po prostu do środka. A jakby było za mało, no to trochę kicha bym musiała robić od początku. Dobra, nie... Tą nitkę długą sobie nawlekam na igłę z dość wielkim oczkiem. No i teraz przyszywam. Nie muszę tego robić jakoś tam super dokładniej co do milimetra, byleby po prostu łańcuch się trzymał. Znów gdzieś uciekłam z kamerą. Mam nadzieję, że wykażecie mi trochę odrobinę wyrozumiałości. Naprawdę nie jest to łatwo kręcić tutorial, śledzić to, co się dzieje na kamerze, zwłaszcza że ona stoi za mną. I czasami trochę uciekam. To niestety zauważam dopiero po fakcie. Jeżeli zauważę, to staram się z powrotem nakierować, ale jak nie, no to jest troszeczkę problematyczne, bo możecie czegoś nie zauważyć. Mam nadzieję, że generalnie tutorial Wam się do czegoś przydał i że nie zamotałam za bardzo tej dość łatwej w wykonaniu choinki swoim może zawiłym tłumaczeniem. Chciałam Wam pokazać w miarę to dokładnie. Gdyby się pojawiły na którymś z etapów jakieś problemy, to spokojnie możecie pisać, to postaram się jakoś dokładniej to wytłumaczyć, czy może napisać pod spodem jakieś jeszcze wyjaśnienia. Okej, dobra, nie będę Wam pokazywać już do końca, jak tam to przytwierdzam ten łańcuch, bo nie jest to jakoś szczególnie skomplikowane, nie będę przedłużać filmiku. Generalnie możemy sobie zostawić taki biały łańcuch, bądź tam poprzyczepiać sobie różne koraliki, tak jak ja to zrobiłam tutaj wcześniej. One są dość małe, więc no niezbyt widoczne, więc w sumie przydałyby się większe. Przyczepiamy sobie tutaj jakąś kokardkę, bądź nie wiem, jakąś gwiazdkę, co tam mamy ozdobnego. Robimy sobie zawieszkę, sznureczek bądź wstążkę. No i mamy gotową choineczkę, którą możemy komuś sprezentować na gwiazdkę, bądź nawet gdzieś po prostu przywiesić w domu. Zawiesić w domu i będzie ładną ozdobą na święta. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że za bardzo nie odjeżdżałam z kamerą i że w miarę widoczne po prostu było to, co robiłam. Miłej zabawy i udanych choineczek. Pa, pa!